Pan poseł Robert Obaz, klub parlamentarny Lewica.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Po raz kolejny rozmawiamy o raporcie za dwa tysiące osiemnasty rok w maju dwa tysiące dwudziestego. W firmie, gdybyśmy prywatnej tak pracowali, każdy z nas zostałby od razu zwolniony, no bo niby dlaczego mamy czekać praktycznie dwa lata na to, żeby rozmawiać o takim raporcie. Raport też wpłynął też do Sejmu dwudziestego szóstego września dwa tysiące dziewiętnastego, co i tak było późno. W moim rodzinnym mieście, w Jeleniej Górze, jest jeden żłobek prowadzony przez samorząd. W raporcie, a tak jak tutaj moi przedmówcy, przedmówczynie mówiły, mówicie państwo, że dużo taniej zlecić to w ręce prywatne. Ja jestem tego przeciwnikiem i uważam, że powinniśmy wesprzeć samorządy po to, żeby te samorządy mogły budować te żłobki, ale też je utrzymywać. Myślę, że nie przypadek, że siódmego października były minister ochrony środowiska, już niestety nieżyjący, podsumował politykę w stosunku do żłobków. Powiedział, cytując: nie trzeba pomagać w sposób sztuczny budowie żłobków, przedszkoli, tych innych rzeczy. To są sprawy chwilowe, jako spuścizna po poprzednim systemie komunistycznym. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.